Najlepiej widać tego szelfa od północy do południa. Najpiękniej. Jak tam się kłębi. Jak tutaj z tego wiatr wieje normalnie. Tam mamy fra- fraktusy, które się tam dokładnie zbierają między drzewami tam. To tak szybko się to kotuje wszystko przez upał. Tutaj mamy jakiś zalążek tornada. Się ma tutaj jakiś tworzyć lejek, się tak wydaje. Tutaj nie wiruje przypadkiem, chyba raczej nie. A tam się najsilniejszy rdzeń formuje. Tam można zobaczyć. A tam jest chmura stropowa jeszcze dalej. To jest przepięknie wszystko. I to w kumulusosferze się to kłębią te mamma kumulusy w stratosferze, w stratokumulusosferze, w kumulusostratosferze, w mamma kumulusosferze tam jeszcze wyżej. Strasznie szybko te fraktusy się zbierają. Tam jest taki prąd wstępujący, wstępującym tutaj za szelfem. Burza to będzie hit. Po prostu. To będzie hit z tej burzy. Tylko szkoda, że akurat tylko ten szelf do nas przyszedł, a tamto to mniej więcej bokiem poszło. Nas ominęło. Już jest bardzo daleko ten szelf. Na moje oko już widać. Mama kumulusy jedne tam wirują. Strona, a tam się pięknie kłębi. Kłębi się naprawdę pięknie. To już jest chmura oderwająca, a nie, a nie jeszcze dalszy ciąg pola mamma kumulusów, tylko to już jest krótkie bardzo. Bardzo krótkie to już jest. Tam się tak świeci, kurczę, od tego słońca, ja nie mogę. Nieźle. To jest niezłe.
O, o. Zaczyna kropić. Duże krople spadają. Nie wiadomo, czy to czasem grad nie jest, ale bardziej to są krople duże. Stąd spadają. Tam już zaczyna chyba lać pewnie. Ale to się wysoko kłębi, zobaczcie. To się z mama kumulusów kłębi bardzo wysoko z tego szelfa. Naprawdę wysoko to się kłębi. Choćby nie wiem co, za niedługo z tych kłębiastych chmur będą pioruny uderzać. To już idę tam na tą stronę. Muszę jeszcze tylko